Praktycznie codziennie tworzą się nowe fronty, codziennie tworzą się nowe wydarzenia, które nas zobowiązują do działania. Dziś bardzo istotne dla, dla was, dla Ukraińców, ale przede wszystkim też i dla Polaków i dla Europejczyków jest to, co się dzieje w propagandzie. Od dłuższego już czasu propaganda rosyjska niszczy Europę. Niszczy to, co było zbudowane wtedy w lutym, w marcu, w kwietniu. To jest bardzo ważne zadanie dla nas wszystkich. Dla mnie, dla was, ci, którzy tu dziś są, ci, którzy nas słuchają. Ta wstrętna, imperialistyczna propaganda Rosji nie może podzielić Ukraińców i Polaków. Dlatego tu dziś jesteśmy. Dlatego pamiętamy o tej wojnie, bo ta wojna trwa nadal. To nie jest wasza wojna. To specjalnie jest wydarzenie nazwane Dwa lata wojny w obronie Ukrainy i Europy. Bo taka jest ta wojna. Dziękuję wszystkim, że się tu przyszli. Pamiętajcie, że w trakcie przemarszu trzeba będzie bardzo uważać. Na początku będzie jechał autobus. Oddaję głos. Natalia, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo serdecznie. Sława Ukrainie! Sława Ukrainie! Niech żyje Polska! I niech żyje solidarność polsko-ukraińska! Szanowni Państwo, bardzo się cieszymy, że dzisiaj znowu z Wami tutaj się spotykamy. Niestety to miejsce jest nieprzypadkowe i niestety, tak jak Jacek powiedział, to miejsce wciąż jest niezmienne. Tutaj w odruchu przyszliśmy po raz pierwszy dziesięć lat temu, kiedy zaczęła się straszna wojna w Ukrainie. To tutaj wtedy, jeszcze bez doświadczenia i, przepraszam, że tak powiem, ale troszkę naiwni, staraliśmy się przemówić do Putina, staraliśmy się przemówić do Rosjan w nadziei, że ktoś nas usłyszy. Tutaj także odruchowo wszyscy przyszliśmy dwa lata temu, żeby się podzielić bólem, żeby wspólnie popłakać, ale też żeby dostać wsparcie i zrozumieć, że w tej walce Ukraina nie jest sama. Dzisiaj już wiemy, że z terrorystami się nie rozmawia. Dzisiaj już wiemy, że ze zbrodniarzami wojennymi nie mamy o czym rozmawiać. Dzisiaj przychodzimy tutaj w innym celu. Dzisiaj przychodzimy tutaj, żeby pokazać, co oni wyrządzili w Ukrainie. Żeby pokazać, jak straszne rzeczy tam przynieśli. Żeby powiedzieć o wszystkich, kogo zabili. O dziesiątkach tysięcy niewinnych ludzi.
Jak tych, którzy zginęli na froncie, tak i tych niewinnych, którzy byli zabijani rakietami w domu, w łóżkach, małe dzieci, bezbronne kobiety, niemowlęta. Dzisiaj jesteśmy tutaj po to, żeby przypomnieć całemu światu o tym, że ta wojna nadal trwa, o tym, że ona niestety się nie zatrzymuje, o tym, że ona niestety się rozwija i o tym, że żeby zwyciężyć, Ukraina potrzebuje nas z wami. Ukraina potrzebuje wsparcia. Dziękuję za to, że jesteście tutaj. Dziękuję za to, że dzisiaj wszyscy razem jesteśmy głosem tych, którzy siedzą w okopach, którzy siedzą w schronach bombowych, których Europa nie usłyszy, ale nas usłyszy. My możemy być ich głosem.
Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує мир, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Друзі, ми зібралися з вами тут, і ці два останні роки, вони, я думаю, були для багатьох з нас найважчими в житті. Нам ще ніколи не було так важко, ми так багато не втрачали близьких людей, братів, сестер, друзів, батьків, яких ганебно і жорстоко вбила Російська Федерація, вбили росіяни. І ми тут з вами разом в цей день, який два роки тому змінив кожного з нас.
Життя, яке було раніше, не можна порівняти з тим, що сталося після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І зараз, місяць за місяцем, ми хотіли згадати, якими були ці два роки.
дві тисячі двадцять другий рік, лютий. Російські ракети летять в мирні українські міста, а росіяни заходять в Україну зі всіх напрямків. Ворог підходить впритул до Києва. Вони спалюють нашу мрію. Але ми відбиваємо атаку на щастя.
Marzec. Rosja zajmuje Chersoń, bombarduje Czernichów, Charków i Mikołajów. Ostrzeliwuje szpital położniczy w Mariupolu i bombarduje teatr dramatyczny, w którym ukrywały się setki dzieci i kobiet.
Квітень. Україна визволяє Бучу, Ірпінь і Бородянку. Світ дізнається про геноцид українського народу. Росія атакує залізничну станцію в Краматорську. Вбиває шістдесят одну людину. Азовсталь героїчно борониться. Москва іде на дно. Україна відновлює контроль над північним кордоном.
Straty rosyjskich okupantów sięgają trzydziestu tysięcy osób. To maj. Azowstal! Azowstal jest na ustach wszystkich. Obrońcy nieludzkim wysiłkiem utrzymują twierdzę przez osiemdziesiąt sześć dni. Trafiają do niewoli.
Червень. Під ударами артилерії Збройних сил України окупанти залишають острів Зміїний.
Lipiec. Kraj terrorystyczny i jego mieszkańcy po raz kolejny pokazują swoją prawdziwą twarz. Rosjanie bombardują obóz w Ołeniwce, gdzie przetrzymywano ukraińskich jeńców wojennych. Rosjanie ostrzeliwują także centrum Winnicy. Pamiętamy ostatni uśmiech Lizy Dmitrijewej i wszystkich innych dzieci, które zabili. Nigdy, nigdy o nich nie zapomnimy.
Серпень. Україна героїчно бореться. Це перший місяць, коли загарбникам не вдалося захопити жодного міста. Наші хаймарси стають нічними кошмарами для окупантів.
Wrzesień. Nasze siły zbrojne przeprowadzają skuteczną kontrofensywę w obwodzie charkowskim. Izium, Bałaklija, Kupiańsk zostają odzyskane. Wstrząsające obrazy, masowe groby, niebiesko-żółta bransoletka na nadgarstku martwej osoby. Znów dowiadujemy się o straszliwych zbrodniach Rosjan. Łzy bólu i łzy radości. Nasi obrońcy zaczynają wracać z niewoli, w tym obrońcy Mariupola. Tysiące innych pozostają jednak w niewoli.
Жовтень. Палає Керченський міст, символ окупації нашого Криму, який точно повернеться додому. Терористи думають, що зламають народ України, б'ючи по енергетичній інфраструктурі. Але їхні ракети ніколи не згасять світло, яке є всередині нас.
Listopad.
Chersoń jest znów nasz. Wróg nie złamał ducha mieszkańców Chersonia, którzy walczyli od pierwszych dni okupacji i wierzyli, że siły zbrojne ponownie ustawią ukraińską flagę na Placu Wolności. Parlament Europejski w końcu uznał Rosję za państwo sponsorujące terroryzm. Nie ma miejsca dla Rosjan wśród cywilizowanych narodów.
Грудень. Збройні сили України відбивають атаки окупантів, але вони знову атакують, йдучи по своїх же трупах.
dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, styczeń. Parlament Europejski głosuje za utworzeniem specjalnego trybunału dla Rosji i Białorusi. Zbrodniarze wojenni zostaną postawieni przed sądem.
Лютий. Бахмут. Тривають жорсткі бої за місто нашої фортеці, на яку росіяни кидають як м'ясо своїх людей. Аби захопити Бахмут, Росія втратила понад шістдесят тисяч військових убитими та пораненими.
Marzec. Międzynarodowy Trybunał Karny w Hadze wydaje nakaz aresztowania Władimira Putina. Dyktatorzy zawsze kończą w hańbie. Putinie, też ciebie czeka taki los.
Травень. Крилаті ракети «Шторм Шадоу» в Україні. Дякуємо Британії. За допомогою цих ракет бойова авіація повітряних сил Збройних сил України завдає удари по окупантах, особливо в Криму, в нашому Криму.
Czerwiec. Kolejna zbrodnia wojenna. Rosja wysadza w powietrze tamę przy elektrowni wodnej w Nowej Kachowce. Ponad osiemdziesiąt wsi zostaje zalanych. Tysiące ludzi traci dobytek w wyniku powodzi. Są dziesiątki ofiar. Tej zbrodni też nie wybaczymy.
Липень. Наші вдруге вдарили по Кримському мосту, символу окупації. Так, ми, звісно ж, знаємо, вообще не хочется уезжать из Крыма, здесь так классно, насколько душевно все было. Але забирайтеся геть з нашої землі!
Wrzesień. Pierwsze czołgi Abrams docierają na Ukrainę. Sojusznicy powołali koalicję czołgową. Cały cywilizowany świat nadal wspiera Ukrainę, ale nasi żołnierze potrzebują więcej amunicji, więcej czołgów, więcej myśliwców.
Жовтень. Американські балістичні ракети «Атакамс» передають привіт російським родинам в Сизрань, Тюмень, Саратов та інші міста. Уночі сімнадцятого жовтня українські захисники під час операції Dragonfly успішно атакували аеродром поблизу тимчасово захоплених Луганська і Бердянська. Було знищено дев'ять гелікоптерів, П П О та склад російських боєприпасів.
Listopad. Nasi piloci rozpoczynają szkolenia na F szesnaście. Myśliwce pomogą Ukrainie bronić się przed ciągłymi rosyjskimi atakami rakietowymi. Więcej F szesnaście dla Ukrainy.
Грудень. Великий десантний корабель «Новочеркаськ». До побачення. Україна вивела з ладу вже третину російських кораблів. Завдяки ракетам і морським дронам окупанти йдуть на дно.
Luty. Prezydent Wołodymyr Zełenski odwołuje ze stanowiska generała Walerija Załużnego. Generale, dziękujemy. Panie Aleksandrze Syrski, życzymy sukcesów.
Це був важкий рік. Це був надзвичайно важкий рік. Бахмут, Авдіївка, бої за лівий берег Дніпра.
Ale pamiętajmy, oni myśleli, że mogą podbić Ukrainę w trzy dni, a nasz kraj nadal, nadal walczy.
Слава Збройним силам України!
Udostępniajcie relacje, bądźcie solidarni tutaj, razem z osobami protestującymi.
Слава Зе Се У! І вічна пам'ять кожному, хто віддав життя в боротьбі за українську свободу.
A terroryści potem przy ambasadzie rosyjskiej wypierdalać.
Drodzy, i chcielibyśmy minutą ciszy uczcić wszystkich, którzy oddali swoje życie za wolność, niepodległość Ukrainy, którzy zostali w bestialski sposób zabici, zamordowani. Są to nie tylko obywatele Ukrainy. Pamiętamy też o Polakach, bohaterach, którzy pojechali, żeby walczyć za wolność waszą i naszą. Uczcijmy wszystkich minutą ciszy.
Місто в вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля.
Coś trzeba pokazywać, ludzie.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива. Україна — це наша земля.
Україна єднає серця,
Słuchajcie, z Telewizji Obywatelskiej, bądźcie, drodzy Państwo, solidarnie z ludźmi protestującymi pod ambasadą.
місто в вогні, серце болить, втомлює бій, ворог
Bo co będzie wtedy, jak Putin przypierdoli w Polskę, to tak samo będziemy musieli uciekać i tak samo powiedzą, mamy was Polacy dość.
кулі летять, поки сни, і ворог лежить, мовчить.
Na to samo wychodzi. Ja tak uważam, nie wiem jak wy. Łatwo napisać, że kogoś macie dość.
Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо.
Bądźmy solidarnie, razem,
Це наша рідна земля, хай буде весна,
bo przecież pomagaliśmy wszystkim Ukraińcom, którzy uciekli ze swojego kraju.
там, де ми стоїмо до кінця,
Każdy z was pomagał, każdy z was jeździł na różne dworce i przywoził.
нас не зламає біда, наша віра єдна.
Wiecie co? Że macie ich dość? No gdzie? Nie na tym rzecz polega.
Україна — це наша земля.
Powinniśmy być solidarnie, dopóki jeszcze w naszym kraju nie ma wojny. Co wtedy będzie, jak będziemy mieli wojnę w swoim kraju?
Україна єднає серця.
To gdzie będziemy uciekać? Do różnych krajów.
Tam pod tymi blokami, które symbolizują zniszczone ukraińskie miasta, zniszczone przez również ludzkie życia i losy. Dalej widzicie Państwo krzyże. Na krzyżach są prawdziwe imiona i nazwiska. To tylko kropla w morzu tych ofiar, których zabiła Rosja w ciągu tych dziesięciu lat na terenie Ukrainy. Tam obok widzicie Państwo znicze i macie czym je podpojny.
Dzisiaj wszyscy mówią o tym, że mamy drugą rocznicę wojny. My, Ukraińcy, odliczamy dni nawet i każdy Ukrainiec dzień zaczyna od tego, że patrzy, co się wydarzyło, gdzie w jakich obwodach były alarmy bombowe, ile osób zginęło, ile zlikwidowano wrogów. I każdy pamięta, który jest dzień. Dzisiaj mówi się o tym, że jest siedemset trzydziesty dzień, ale Wielkiej Wojny. Natomiast to tylko Wielkiej Wojny, bo tak naprawdę mamy już do czynienia z Rosjanami przez dziesięć lat. I to jest trzy tysiące sześćset pięćdziesiąty siódmy dzień wojny. Więc pamiętamy o wszystkich naszych ofiarach, pamiętamy o każdym bohaterze i dziękujemy za to, że tu jesteśmy razem, że możemy uczcić pamięć każdego z nich i być, być razem. Są z nami zawsze przyjaciele. Całe szczęście, że w Polsce mamy wielu, wielu przyjaciół.
Są z nami od pierwszych dni i od dwa tysiące czternastego roku, ktoś od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale codziennie czujemy to wsparcie. I jest jedna wyjątkowa osoba, która była z nami zawsze, na początku jako człowiek, zwykły poseł, a dzisiaj możemy powiedzieć, że to jest nasz przyjaciel w NATO. Michał Szczerba, wielkie brawa. Przewodniczący Zgromadzenia Parlamentarnego NATO, współprzewodniczący Międzyparlamentarnej Komisji Ukraina-NATO. Dziękujemy z całego serca, że jesteś z nami zawsze.
W Warszawie. Witamy przy ulicy Belwederskiej, ale zobaczcie, tutaj jest nazwa tego odcinka, który ciągnie się przez całą, przez całe ogrodzenie ambasady kraju terrorystycznego. Na wieki wieków ten odcinek ulicy Belwederskiej nazwany został przez Radę Miasta Aleją Ofiar Rosyjskiej Agresji. I bez względu na to, jaka będzie sytuacja, zawsze ta aleja i zawsze to miejsce, ta ambasada hańby będzie przypominała o ofiar rosyjskiej agresji, agre-, rosyjskiej inwazji. To o tym musimy mówić jednocześnie. Mamy drugą rocznicę ponownej inwazji Rosji na Ukrainę, ale mamy również dziesiątą rocznicę, bo to wtedy się zaczęło. Rok dwa aneksji Krymu. I zobaczcie, kochani, to wszystko miało trwać trzy dni. W ciągu trzech dni bandyci Putina mieli być w Kijowie. Od dwóch lat ukraiński, ukraińskie siły zbrojne. Chwała Z S U!
Sława Z S U! Sława Z S U!
Chwała Z S U!
Sława Z S U!
Sława Z S U! Chwała Z S U!
Sława Z S U! Sława Z S U!
Ukraińskie siły zbrojne walczą nie tylko w interesie obywatelek i obywateli Ukrainy. Walczą w imieniu całego wolnego świata. W imieniu R U A. Ale również zobaczcie, jak dużo zmieniło się na świecie. Finlandia jest członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego, członkiem NATO. Szwecja w przyszły poniedziałek, czyli za dwa dni, węgierski parlament decyduje o tym, że Szwecja będzie trzydziestym drugim członkiem NATO. I kochani, jesteśmy tutaj również po to, żeby z Warszawy wyszedł silny sygnał. Ukraina musi być trzydziestym trzecim członkiem NATO. Ukraina musi być bezpieczna. Ukraina musi otrzymać gwarancję bezpieczeństwa. Tak, żeby po zakończeniu tej wojny, zakończonej sukcesem i zwycięstwem, wielkim zwycięstwem, nigdy już więcej nie była narażona na niebezpieczeństwo.
Przez te dwa lata również, zobaczcie, Ukraina otrzymała status kandydata do Unii Europejskiej. Rozpoczęła negocjacje w trudnych warunkach wojen, wojny, każdego dnia, wojny pełnoskalowej. Trwają negocjacje, by ukraińskie instytucje były silne, by były demokratyczne, były realizowane były te reformy, które również na, na zawsze zakotwiczą Unię, Ukrainę w Unii Europejskiej. Kochani, chciałbym wam powiedzieć, żebyście mieli tego absolutną świadomość. Była, ale przede wszystkim będzie przyjacielem Ukrainy. Są różne sytuacje trudne, ale zawsze rozwiązaniem, jedynym rozwiązaniem jest rozmowa. Poszukiwanie kompromisów, poszukiwanie dobrych rozwiązań. Nigdy przemoc, nigdy złe słowo i nigdy rosyjska prowokacja, która też może się często pojawiać, nawet wtedy, kiedy na początku jej nie dostrzegamy. Chciałbym bardzo wyraźnie powiedzieć, możecie na mnie liczyć, możecie liczyć na polski parlament, możecie liczyć na, na koalicję, która w tej chwili rządzi Polską, która zawsze w sercu ma Ukrainę i będziemy zawsze robić wszystko, żeby Ukraina była wolna, żeby była demokratyczna, żyła bezpieczeństwa. Niech ta wojna się skończy. I ostatni apel. Więcej broni, więcej wsparcia i więcej decyzji. I apelujemy również do U S A, apelujemy do Kongresu. Nie bójcie się podejmować tych decyzji. One są, one są w interesie nas wszystkich, całej wspólnoty transatlantyckiej, całego wolnego, demokratycznego zachodniego świata, do którego Ukraina na zawsze będzie przynależeć. Wszystkiego dobrego! Sława Ukrainy! Niech żyje Polska!
Dziękujemy bardzo serdecznie. Sława Ukrainie!
Героям слава!
I niech żyje Polska!
Niech żyje Polska!
Ja chciałabym zaprosić do słowa przedstawicielkę młodego polskiego pokolenia. Chciałabym zaprosić tutaj Dominikę Lasotę. Osobę, która od początku wojny na pełną skalę bardzo się zaangażowała i jest z nami cały czas. Osobę, która podobnie jak niektóre z osób tutaj obecnych, kiedy wojna się zaczęła dziesięć lat temu, była po prostu <laughs> zwyczajnie w świecie dzieckiem. Jeszcze nie rozumiała, co się dzieje. Ale jak tylko zrozumiała, że może działać, jak tylko zrozumiała, że wszystko zależy tak naprawdę od nas, od razu zaczęła to robić. Dominiko, zapraszam serdecznie. Sława Ukrainie!
Героям слава!
Sława Ukrainie!
Героям слава!
Sława Ukrainie!
Героям слава!
Bardzo cieszę się, że jestem tutaj dzisiaj z wami w ten koszmarny dzień, w rocznicę horroru, który pewnie na zawsze zmienił życie nas wszystkich. Cieszę się, że widzimy się tutaj dzisiaj tak tłumnie, bo muszę wam przyznać, że jest mi ostatnio bardzo ciężko. Jestem zmęczona i przerażona. Zmęczona tym, że pomimo tylu zbrodni wojennych politycy i międzynarodowe instytucje dalej dają zielone światło Putinowi, dalej z nim handlują, dalej wysłuchują rosyjskich terrorystów w O N Z-cie, dalej zwlekają z najmocniejszymi sankcjami. I przerażona tym, że zaczynają wątpić.